Elo, elo, z tej strony Foxses. Witam was w tak naprawdę pierwszym Overwatchu, jakiego będę nagrywał. Jest to, nie wiem, czy początek jakiejś serii. Dajcie znać, czy chcielibyście też filmy tego typu, w których zajmuję się byciem detektywem. No ale jak widzicie, jesteśmy w C S ku i będziemy sobie sprawdzać demka. Czy ktoś hackował, czy nie. Jak wam się podoba pomysł, standardowo piszcie w komentarzach, czy wam się podoba, zostawcie łapkę do góry. Fajnie by było, jakby nowe osoby zostawiły subika na kanale z dzwoneczkiem. Pamiętajcie, to mega pomaga w rozwoju kanału, także jeśli wam się podobają treści, które tworzę, to bym się nie obraził za takiego taktycznego na przykład subskrybera. Proste, że tak. Dobra, i co? Wczytuję nam Inferno. W ogóle nigdy Overwatcha nie robiłem, nawet poza nagraniem się tym nie zajmowałem. Także nie wiem. Wiem, że chyba z lewej strony jest jakiś panel do przyspieszania czasu i tak dalej, do robienia jakichś tricksów. A nie wiem, czy ja to będę miał też. Czy to jest dla jakichś... Hmm. No dobra, oglądajmy w takim razie. No nie wiem, za normalnie to i tak nie wygląda, jak chłop się przez ścianę patrzy. Chociaż nie strzela jakoś super celnie, ale to patrzenie przez ścianę... O! Aha. No dobra. Ty, może on jest śpiący, on się opiera po prostu głową. On jest chyba mega śpiący, tak mi się zdaje. Jakiegoś tutaj mega aimbota to nie widzę. O! Na tej zasadzie teraz działa demko, że nam przyspiesza tą całą ich zabawę w kupowanie, spoko. No okej, no na razie podejrzane jest to, że się opiera i patrzy jakby <laughs> w ścianę. O! Ładny hedzik. Zobaczymy, ktoś za nim tam biega, to są jego teammateci, dobra. Zobaczmy, zobaczmy, jak mu pójdzie.
Jak strasznie podejrzane jest to, że on nie kieruje celownikiem w miejsce, w które może wyjść gracz. Jakby... Nie wiem, czy wiecie, o co mi chodzi, ale... On się na przykład po lewej stronie ma wyjście, z którego może wyjść przeciwnik, po prawej stronie ma, a on się patrzy po środku, nie? On się, on się patrzy jakby w miejsce, jakby patrzył przez ścianę, czy ktoś może iść, patrzcie. Nie, dobra, tu akurat przeszedł, myślałem, że też się zawiesi, będzie patrzył w ścianę. Hmm. A tutaj też tak sprefire'ował. Naprawdę, że ten digielek jest taki niecelny, ale walnął prefire'a, chociaż tam ktoś od niego zraszował z teamu też, to mógł widzieć. Że na przykład ktoś tam przechodził w jakiś sposób. Na razie tutaj ja bym go za wallhacka reportował, na przykład za, za coś takiego, o. <laughs> To ja bym go reportował za wallhacka, autentycznie mówię. Bo chłop się pa... Widzicie? Tak, on ma walla, <laughs> bez kitu. Chłop ma wallhacka. Na... Aimbota raczej nie ma. Albo po prostu ma jakiegoś triggerbota czy coś, ale aimbota raczej nie ma. Ale na dziewięćdziesiąt procent według mnie ma wallhacka. Oczywiście pamiętajcie, żeby pisać wasze jakieś tam komentarze, oceny, czy gościu był czysty i tak dalej. W jakich momentach na przykład widać, że najbardziej cheatuje. Czy coś na tej zasadzie. Na przykład teraz to nie wiem, gdzie on celuje. No chłop mu może z lewej wyjść, a on się patrzy tak, no trochę środek, trochę, trochę prawo. Nie wiem, podejrzane to jest. Aha. To chyba już wiem, <laughs> za co tutaj report poleciał. No skan przez ścianę, umówmy się, halo. W ogóle widać, że on, no, on patrzy przez ścianę, on ma walla, jak nic. Ja bym chciał, żeby była runda, że on sam zostanie. Na przykład, nie wiem, będzie trzech na jednego. Bo on tam, teraz jest trzech na dwóch, nie? Ale żeby była taka runda trzech na jednego. On to tutaj akurat nie było jakieś super podejrzane. No tylko znowu patrzcie. No widzicie, on... Kto normalny patrzy się w róg dwóch budynków? Czy tam, no wiecie, w taki kąt. Jak tam, to jak ma wyjść przeciwnik albo coś się stać, no. Chłop ewidentnie tam, nie wiem, patrzy przez te ściany jak dla mnie. No. No i patrzcie, jak on się rozgląda, nie. No kto normalny nie wceluje się w jedną z tych pozycji, tylko się będzie rozglądał, no. Chłop ma wola jak nic, nie. O ty skurczybyku.
I pa, zaraz przestanie zoomować i się rozejrzy gdzieś przez ściany, nie? Po ścianach, sto procent. Aha, no albo widział, że to jest przeciwnik. Koło niego teammate biega, dobra. Fajne takie overwatchowanie, podoba mi się. Aha. <laughs> Aha, dobra. Gościu, nie cierpię cię, skurczybyku. Nie, to jest dramat. No i teraz są dwóch na jednego, no. I on co, on se tak o, przebiega przez smoka i zaraz, nie wiem, przez ścianę randomowego headshota z no-scope'a przez pół mapy wali, nie? Nie zdziwiłoby mnie to w ogóle po tym demku. Ciekawe, na jakich rangach grają, to nie jest chyba pokazane tutaj, ale no nasz podejrzany <laughs> kieruje cały team. Znaczy i tak przegrywają, ale... Wieloryba mają w teamie, dobra. No właśnie, szkoda, że w wallhacku nie ma wstecznego lusterka jakiegoś czy coś. Oni też już tam, ja nie wiem, czy ktoś się tam odpalił, czy po prostu tak skanuje z drugiego mida czy coś, ale nie wiem, jak to może komuś dawać radość, że się odpala i się kręci jak helikopter, ale spoko. No pokaż, gościu. O, tu to nie wiem, czy nie poleciał jakiś delikatny triggerek albo coś takiego. Ale no nie widać tak ewidentnie, żeby mu ten celownik skakał, bynajmniej ja tutaj nie dostrzegłem tego na takim, na takiej zwykłej prędkości rozgrywki, bo jakbym miał ten guziczek do slow-mo czy coś, to pewnie byśmy robili, ale... Dawaj, skanuj przez te ściany, gościu. Przecież wiemy już, że masz walla, się nawet nie umiesz kryć z tym. Najbardziej mi się podoba, jak nie, niekiedy u jakiegoś innego youtubera oglądam Overwatcha czy coś, że chłopy nawet nie wiedzą, przez co się da jaką bronią skanować i on Glockiem skanuje przez taką grubą ścianę, żebyś karabinem nie przeskanował, nie? To jest najlepsze. Oho, już go tam... Oho, dobra. Dobra, dobra, gościu. On się nawet flashem nie przejmuje. Mhm. No fajnie się tam bawisz, gościu.
No i nie defną tego, mają przegraną rundę już. Nie ma szans, żeby to defnąć, ale fajnie, bo został jeden na trzech. No już widać, gdzie chłop stoi, bo się tam celuje. O. Pewnie drugi gdzieś tam stał za, za trumną czy coś. Wspomaganie celowania. Nie oczywiste. Znaczy niewystarczające dowody. Wspomaganie pola widzenia. Oczywiste ponad wszelką wątpliwość, czyli tak. No, aimbota tutaj powiedzmy nie widziałem jakiejś takiej strasznie cheaterskiej akcji. Ale wspomaganie pola widzenia tak. Inne zewnętrzne wspomagania nie. Umyślne przeszkadzanie, no jak dla mnie ja bym tutaj dał tak, ale tu chodzi o gryfowanie, nie? Czyli strzelał do kolegów z drużyny, dawał się postrzelić, nie coś tam, coś tam, no to nie. Niewystarczające dowody, dobra. Czy wszystko dobrze zaznaczyłem? Chyba tak. Nie, fajnie. To niezły detektyw. Dobra, wysyłamy werdykt. No i git. To teraz czas na drugie demko. Ej, dobra, bo się okazuje, że ja tutaj to mogę tylko jedno demko chyba sobie na jakiś tam czas obejrzeć. Ja myślałem, że są dwa. Kiedyś były chyba dwa demka do pobrania. A teraz tutaj coś, coś widzę, że tak niezbyt. To w takim razie to będzie na tyle w tym filmie. To był taki filmik pilotażowy, żeby zobaczyć, czy wam się seria spodoba, taki wiecie, na wybadanie, czy, czy będziecie chcieli Overwatche. Jak będziecie chcieli, to wiadomo, subskrybujcie kanał z dzwoneczkiem, kto jest nowy, zostawcie łapki do góry i napiszcie komentarzyki, w których momentach widać, że on ma aimbota, znaczy nie ma aimbota, tylko ma wallhacka, a może miał aimbota, bo tam był jeden taki moment, taki przeskok na celowniku, ale wiecie, komentujcie wszystko, bo ja później się będę od was uczył i będę najlepszym detektywem na polskim YouTube. No, dzięki za uwagę, trzymajcie się, do kolejnego filmu. Hejko!